Pierwszy odcinek obwodnicy Płocka rozpoczęty. Dzień Języka Ojczystego przed ratuszem.
Budowa obwodnicy Płocka rozpoczęta. Prace są prowadzone na pierwszym etapie inwestycji między rondem Wojska Polskiego a ulicą Otolińską. Na budowie pojawiły się pierwsze maszyny, trwają między innymi prace związane z odwodnieniem terenu i wykonaniem kanalizacji deszczowej. Na początku marca na plac budowy wjedzie ciężki sprzęt. W pierwszej kolejności zostanie wykonane koryto nowej drogi. Budowa pierwszego odcinka obwodnicy będzie kosztowała kilkadziesiąt milionów, ale nie musimy ich wydawać z budżetu miasta. Marszałek województwa ogłosił listę inwestycji, na które można jeszcze otrzymać dofinansowanie unijne. Wśród nich znalazły się dwa płockie projekty: obwodnica oraz budowa ulicy Maszewskiej i Traktowej. Trwają konsultacje społeczne, w ramach których można zagłosować i poprzeć lokalne inwestycje.
Ważne jest, ażeby wypowiedzieć się w tej sprawie oczywiście na tak. Chcemy, ażeby ta obwodnica w Płocku powstała, chcemy, ażeby drogi wojewódzkie nie przecinały szpitala i lądowiska dla helikopterów na pół, ale żebyśmy mieli nową ulicę Maszewską i Traktową. Dwa ważne dla Płocka projekty, oba priorytetowe. Obwodnica, pierwszy etap i Maszewska Traktowa. Zachęcam do udziału w konsultacjach społecznych i wsparcia tych dwóch projektów.
Szczegóły na temat konsultacji znajdują się na stronie internetowej Urzędu Miasta. Na lutowej sesji Rady Miasta radni zadecydowali między innymi o przygotowaniach do likwidacji internatów
Znakomicie poprawi. Natomiast nie możemy zapomnieć
Który zatwierdził nasz program.
Małachowianki i trzeciego Liceum.
Z U O K Koperniki
Na kilka miesięcy uczniowie przeniosą się do nowej siedziby w hotelowcu na rogu ulicy Kilińskiego i trzeciego Maja.
Istnym absurdem, bo my siadzie wujkowi tłumaczymy, zastanawia rodzinę niespokrewniona, a oni w zakładzie karnym i który
Miasto otrzymało budynek od P K N Orlen w ramach zamiany nieruchomości. W czasie sesji radni podjęli też uchwałę o
przygotowaliśmy.
co już zrobiliśmy.
zamiarze przeniesienia siedziby filii Książnicy Płockiej z budynku na rogu ulicy Tumskiej i Sienkiewicza do
Otrzymał się nowy
Pełnomocnik zupełnie w tym.
pomieszczeń w Szkole Podstawowej numer jeden. Miejski Urząd Pracy rozpoczął realizację kolejnego programu adresowanego do bezrobotnych. Pieniądze na rozpoczęcie własnej działalności otrzyma sto pięćdziesiąt osób. Pośredniak planuje też zorganizowanie trzystu miejsc odbywania stażu oraz szkoleń dla stu bezrobotnych. Nabór do programu już trwa.
Miejski Urząd Pracy będzie mógł objąć swoim wsparciem.
Podczas konferencji prasowej poinformowano także o innych działaniach samorządu mających na celu tworzenie nowych miejsc pracy.
To na tyle, jeśli chodzi o i mam nadzieję, że, że
Przygotowujemy cały czas nowe tereny, tereny uzbrojone pod ewentualne inwestycje i tutaj chociażby te tereny między lotniskiem Aeroklubu Ziemi Mazowieckiej a C N H. Uwolnimy także tereny inwestycyjne, budując obwodnicę.
Dzieci uczciły Międzynarodowy Dzień Języka Ojczystego. Spotkanie przed ratuszem zorganizowała Książnica Płocka.
Warto jest mówić taką ładną, poprawną polszczyzną i do tego Was wszystkich bardzo, bardzo zachęcamy.
W czasie spotkania dzieci wysłuchały legendy o powstaniu miasta, a także fragmentów aktu lokacyjnego.
Na miejscu starego uroczyska, gdzie stał ołtarz i gdzie wytapiano żelazo i kuto brąz, Mieszko Pierwszy zbudował gród warowny. Zaś następcy pierwszego polskiego władcy uczynili z Płocka najpierw stolicę Mazowsza, a potem i całego kraju.
Na zakończenie wszyscy otrzymali okolicznościowe znaczki wydane z okazji Roku Wolności oraz wyrecytowali wiersz. Tuż przed rozpoczęciem Wielkiego Postu zapraszamy Państwa do obejrzenia wystawy zorganizowanej w Spichlerzu, zatytułowanej Wielkanoc w kontekście zbawienia. Motywem wiodącym jest historia człowieka, jego przeznaczenie. Eksponaty nawiązują do wydarzeń Wielkiego Tygodnia i Niedzieli Wielkanocnej.